Yep, that's me. Prawdopodobnie zastanawiasz się, jak wylądowałem w tej sytuacji. A więc wszystko zaczęło się ostatniego niedzielnego wieczoru.
Hi.
Dostałem rangę media!
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat.
A więc tak, udało mi się zdobyć rangę media na Kokscrafcie. A mówili mi, że nie dam rady. A mówili mi, że mi się nie uda. Ale teraz zapewne się zastanawiacie. No ale po co w ogóle jest ten film Blueeed? Będziesz ją nadużywać jak każdy influencer teraz? Będziesz się nią flexować? Ależ nic z tych rzeczy. Jestem odpowiedzialnym twórcą, który nigdy nie zrobiłby czegoś takiego. No może trochę się flexowałem. Boże, przepraszam, czekałem, żeby zrobić tą parodię. Zamiast tego postanowiłem, że streszczę wam, jakie miałem do tej pory doświadczenia z tą rangą oraz wyjaśnię, dlaczego wszystkie serwery pozwalają youtuberom na nikowanie się. Jeszcze zanim zacznę, film ten powstał tylko w celach humorystycznych i nie ma na celu obrazić żadnego gracza, Kokscrafta ani jego administracji. A, i jeszcze jedno. Czy wiedziałeś, że tylko 30% osób oglądających ten film subskrybuje mój kanał? Nie, no ale tak na serio, jeśli podoba ci się to, co tworzę, rozważ zostawienie łapki w górę i subskrypcji. Nic cię to nie kosztuje i w każdej chwili możesz zrezygnować, a mi niezmiernie pomaga w rozwoju kanału. A teraz już bez zbędnego przedłużania, zapraszam was na listę top nie wiem ilu rzeczy, które daje mi ranga media. Jezu, i to jest takie, gracze dołączają tymczasem media Blueeed. Pozdro, ty pozdro, ty pozdro. I teraz 4 osoby próbują zrobić screen. 3, 2. Czy Greenet to ten, co nagrywa z Blueedem?
Oto siema.
Nie wiem, nie znam go. Biedny Greenet. A to na...
Zosialatek. Zosialatek.
Szymek!
Nie, nie lataj obok niego.
O, cześć Blue! O, cześć Blue!
Udostępnij ekran, udostępnij ekran, udostępnij ekran!
Hold up, wait a minute.
Fommy, zobacz! Fommy! Fomizwish.com.
Chodźcie tutaj, robimy sobie screena.
Przyjaciele.
Tak, jesteśmy besties.
Dla kasy, tak.
Ej, bo wszystkie teamy na nas lecą, co jest? Tu żółty.
No to widzisz, to są minusy tej twojej rangi.
nagrywasz?
Wiesz co, Blueeed, po co ci była ta ranga? Przez ciebie? Teraz będą na nas każdy źli.
Mówię ci, mam dobry pomysł, jak temu zaradzić, tylko musimy skończyć tą rundę. Ile do nas idzie? O Jezu! Ej, faktycznie, Lmało, mało, malo, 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 el mało.
Oj. Kurde! Zobaczmy, co tam robi Blueeed.
Idzie. Umieram. Zobacz, mam świetny pomysł. Zobacz, widzisz? Teraz nie będą się tryhardować.
Ale wiesz, że piszę media.
Serio?
Nie Blueeed.
To jest. O.
Czekajcie, mam plan. Co to jest?
Siatkówka. To była siatkówka, Gonzdel, co ty robisz?
Ej, nagrywasz Blueeed?
No i ten montaż trwał pewnie dużo dłużej, gdyby nie to, że następnego dnia, kiedy chciałem nagrywać, zobaczyłem, że mój kolega splexio ma live'a. Postanowiłem więc, że i ja spróbuję swoich sił i zrobię tylko jednego live. Tylko!
Naucz się mnie grać w Bedwarsy, bo ja nie umiem.
To patrz, nauczę cię, zobacz. Będziesz klikać w myszkę, widzisz? Klik, klik, klik.
To jest anty psychologa.
1700 pi... O kurde, faktycznie 1700 pingu, nawet nie zauważyłem. 2 miliony pingu, ale nie będzie lagowało XD. Mrozio kolejne dychę wysłał. Zrób UW jak te streamerki na Twitchu.
O kurde.
Proszę właśnie down... A właśnie, jeszcze matę mieliśmy śpiewać. To jak zostaniecie do końca streama, to do końca streama matę zaśpiewamy.
Nowa.
Ej, bo laptopem play wybuch, ale będę mieć przewalone.
Pomagam!
W jaki sposób można tak zepsuć laptopa? 2000 pingu, mniam! I tak żeśmy wygrali!
O.
Powiedz rabarbar.
Daj mi bloki.
Rabarbar. Konstel, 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 chodź tu. Konstel, powiedz rabarbar.
Nie.
Nie, to znęcanie się. Dawaj,
Muszę?
Tak, musisz, powiedz rabarbar.
dawaj, buduj się.
Dla widzów.
Masz.
Robię. Bye bye.
Pudło.
Kto wali? Sawars, mógłbyś przestać walić?
Pudło. Ja? Pudło.
Ale pudła tu nawet nie ma.
Nie, wcale.
Jestem.
O nie, lamek ten... Mrozio, jak tak możesz mówić o Lamku? Lamek jest połg. Lamek mi zrobił banerek, jest super osóbką i Lamka nie wolno wyzywać.
Trzeba. Trzeba.
Wow, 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 wow! Patrzę się na ciebie. Jak umrzesz, to będziesz... Jak spadniesz, to staniesz się pośmiewiskiem widzów.
Już jest, co?
<laughs> Jak ja kocham się upokarzać.
Dobrze.
Widzowie też są dobrzy. Popatrz, tu mamy takiego Tobiasza, który oczywiście tylko porobi, bo to Tobiasz.
Tobiasz! O Boże! Tobiasz! Tobiasz z Lunarem, Tobiasz z Lunarem Plus!
Tobiasz! Tobiasz!
Lunar Plus.
Tobiasz z Lunarem Plus. Z kim jestem?
Ja jestem z Tobiaszem Lunarem Plus.
Dobra.
Jestem sam!
Że pewnego dnia, co nie jestem, normalnie gadaliśmy, Blueeed sobie, był ten i robił sobie screeny z widzami i nagle podszedł do niego Szymek i napisał o hej Blueeed.
Gdzie jest Binks? A w ogóle mili wszyscy jesteście z Nethers. No. My jesteśmy mili.
A co mnie, a to ironicznie? A to ironicznie?
Nie, nie.
No jesteśmy tacy milutcy, o Jezus Maria.
Ewubaka! Dawaj czerwony, dawaj, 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 yes! Zniszczyłeś łóżko kartonowi, zabij teraz go, zabij, zabij go, dawaj czerwony, dawaj, dawaj!
Czerwony, dawaj!
Ale kibicowanie.
Dawaj czerwony!
Ja.
Dawaj! Zatłucz kartona!
Blokuj drabinkę, czerwony, dawaj!
Dawaj! Yeah!
Jesteśmy mili, prawda?
Dobra.
Nethers.
A
Widzowie, na 200 lajków Gonzdel idzie sobie.
200 lajków. Nie, nie.
czemu ja mam sobie iść?
<laughs> Na 200 lajków Blueeed wpłaca na fundację.
Ja pierdolę. Na 200 lajków.
Niech będzie, będę dobrym człowiekiem.
Borysek miał drugą operację.
Tak, czek.
Borysek miał wczoraj.
Dobra. Może.
Biedny Borysek. Okej, hejsiwo do Borysa.
Splexio płacił 21, to będę lepszy. Splexio napisał, że Fommy wbił, a ja Dekros wbił. Wysłałem. Ej, faktycznie, czuję się bardzo dobrze. Ziomo, ja robiłem na 1 września, potem rzeka myślała, że tak, to już raz natury. Mój ziomom wziąłem za pieniądze starych na białych tych szołach wykali fokerka.
Ale potem live tak spodobało mi się dostawanie donate'ów, ale potem live tak bardzo spodobało mi się granie z widzami, że postanowiłem drugiego dnia zrobić kolejnego. Ostatnia osoba jest. I Sandra wpłaciła 10 zł, siemka, pozdrawiam Sandra, dzięki za donata.
O, dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy za pieniądze.
Blueeed, mówiłeś, że na każdego donata powiesz UW.
Okej, czekaj. Ewe?
Jeszcze tylko 400 subów, widzowie, tylko 400 subów. Lecimy, lecimy, nie śpimy, lecimy.
Tylko, by the way. By the way, tylko.
Tylko.
<laughs>
Ty w sumie mogłem zrobić tak, jak niektórzy robią, że jakby, że robią streama na TikToku, że streamują na YouTubie.
No, ej, dobra.
No możesz odpalić na YouTubie, na TikToku, na Twitchu, na...
Z Blue Edem.
Daj 1 zł 5 minut. Okej, proszę bardzo. Jedna minuta to jest, 1 zł to jest 300 sekund.
2 seconds later.
A ja?
Czekaj.
A ja? A nie, ja jestem.
A, PK.
Ja...
A.
Gdzie jest ten chłop z Lunarem Plus? To jest żółty? To jest żółty!
Tak, Sawa, ty też jesteś żółty.
Pokaż. Pokaż.
<laughs>
Bez tam. Pokaż. Pokaż.
Co jest?
Jaki content? O co ci chodzi?
Sawars, nie widać twojego twerka.
A ja nie twerkuję. Ja robię sesa.
<laughs> Ja nie trójkuję, ja robię
Dobra,
Na YouTube.
SS-a.
pan Bora.
Niestety po tym live wydarzyła się straszna rzecz. Poszedłem zrobić sobie kolację, potem włączyłem sobie live Fomiego i kiedy tak jadłem i oglądałem jego live, doszła mnie straszna wiadomość.
Robisz live'y, wiesz, o co chodzi?
A. Właśnie próbowałem pisać do Vkumiru, bo Szymek był... Coś nie odpisuje, ale się okazało, że on odszedł z administracji. I teraz nie wiem, do kogo napisać. Do Vkumiru.
Jeśli nie wiecie, Vkumiru to administrator, który nadał mi rangę media. Dosłownie dzień po tym usunął swoje konto na Discordzie i odszedł z administracji. Vkumiru, jeśli to oglądasz, chciałbym ci niezmiernie podziękować za zauważenie mojego zgłoszenia i danie mi szansy rozwoju. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie serduszko w komentarzu dla Vkumira. A ja bardzo dziękuję wam za oglądanie. Jeśli ten odcinek ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę. Możesz zostawić również suba z dzwoneczkiem, aby nie ominęły cię kolejne takie odcinki live. I trzymajcie się do następnego tygodnia, do następnej soboty. Do widzenia! Sayonara!
Nope.
<clears throat>